An elegant weapon for a more civilized.
Tarik wpadł na trop Veysela. Süreyya jest zazdrosna o Parlę. W osiemset siedemdziesiątym siódmym odcinku Elif Kerem znowu zachowa się w sposób, który zawiedzie Süreyyę.
Sprawdź, co się wydarzy w osiemset siedemdziesiątym siódmym odcinku Elif. Wpadając na trop Veysela, Hasan Ballıktaş Tarik Murat Prosçiler dowiedział się, że Inci Deniz Irem Morkoç także przeżyła wypadek.
Süreyya, Melisa Döngel, była zła na Kerema, Nevzat Can, że zapomniał o obietnicy danej Elif, Isabella Damla Guvenilir.
On jednak pojawił się, aby wspólnie obejrzeli film. W osiemset siedemdziesiątym siódmym odcinku Elif ludzie Tarika odnajdują Veysela.
Dostają jednak polecenie, żeby na razie tylko obserwować okolice. Rana Yıldız Asyalı idzie na spotkanie z Hümeyrą, Berna Keskin.
Jest przekonana, że kobieta znów będzie skarżyć się na męża. Tymczasem Hümeyra jest w świetnym nastroju i opowiada, jak dobrze układa się jej w małżeństwie.
Rana jest zdruzgotana. Postanawia definitywnie dowiedzieć się, czy Tarik darzy ją uczuciem.
Kerem proponuje Süreyyi, żeby pracowali z domu. Kiedy dziewczyna chętnie przyjmuje tę propozycję, dzwoni Parla, Seyda Bayram.
Kerem wychodzi, by porozmawiać z nią na osobności, a po jego powrocie Süreyya traktuje go bardzo oziębl.
Kerem jest zdezorientowany. Nie rozumie, co wywołało tę zmianę w zachowaniu Süreyyi.
Elif odcinek osiemset siedemdziesiąty siódmy w poniedziałek, czternastego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku o godzina czternastej, T V P jeden. Sprawdź program T V.